<gasps> Czołg. Duży czołg. Duży czołg. Nie widzisz nas. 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 Nie wiem, ile tych min trzeba, ale na wszelki wypadek 3. Jest! Jest! Mamy duży czołg, niestety tylko z jedną osobą, ale... Come on, duży czołg. Za duży czołg należy się szacunek. Witam Was bardzo serdecznie z tej strony MRminiu z portalu ptfo.pl, a to jest pierwszy odcinek z nowego cyklu pod nazwą Wyzwanie. Wpadłem na ten pomysł, próbując wymyślić dla siebie jakieś wyzwanie, ponieważ system medali i tych odznaczeń w Battlefieldzie 1 w ogóle nie działa. Znaczy działa, ale dziadowsko działa i w ogóle mi się nie podoba i stwierdziłem, że sobie będę jakieś takie wyzwania wymyślał, a potem pomyślałem, dlaczego wy nie mielibyście tego robić za mnie i zrobimy coś na zasadzie strzelnicy albo solówki, że będziecie zostawiać swoje propozycje w komentarzach pod odcinkiem najbardziej aktualnym, czyli w tym momencie tym. I po kilku dniach ja będę sprawdzał właśnie, która propozycja dostała najwięcej polubień. Będę też się zastanawiał, czy to jest sensowne takie wyzwanie, czy jemu podołam i czy będzie to ciekawy gameplay. Jeżeli tak, to będę taki kolejny odcinek przygotowywał, a pierwsze dzisiejsze wyzwanie, jakie sobie wymyśliłem, to będzie zabicie 10 przeciwników za pomocą miny, ale pod takim warunkiem, że mina będzie zdetonowana strzałem właśnie z rewolwera, który teraz wybieram. Zobaczmy, czy mamy jakiegoś malowanie jakieś, ale on sam w oryginale jest całkiem niezły. Fajnie wygląda przynajmniej. Zamiast właśnie granatu przeciwpancernego weźmiemy sobie minę przeciwpancerną i będziemy się starali zajść jakoś przeciwnika i tą minę na nim zdetonować. Najpierw może sobie obczajmy w ogóle, jak te miny działają, bo ja, prawdę mówiąc, min w Battlefieldzie 1 nie używałem w ogóle. Więc zobaczmy, jak to będzie działać. Kradziemy minę. Aha, i tak musimy zmienić na pistolet, to jest istotne dosyć. Nie da się zdetonować miny. A, da się zdetonować minę. Tylko pytanie, czy trzeba ją trafić dwa razy, czy też po prostu nie trafiłem za pierwszym razem. Okej, podejdźmy troszkę bliżej. Nie no, to na pewno było trafienie. Okej. Okej, no to czyli <laughs> trzeba dwa razy trafić w minę z tego rewolweru, żeby ją zdetonować, to już wiemy, a więc respimy się gdzieś na polu bitwy i będziemy starać się odnaleźć takich pewnie kampiących snajperów. To byłby najłatwiejszy cel. Na razie się utworzył front, więc ciężko nam będzie, ale spróbujemy tutaj gdzieś górą może tak obiec, obejść tych na górze. Znaczy tych żołnierzy, którzy są tam właśnie po lewej i tą minę podłożyć, choć tu będziemy mocno wystawieni, no ale zobaczymy, jak ta wyprawa się zakończy. Aha, zakończy się pewnie zaraz naszą śmiercią. Już nas ktoś zobaczył. Spróbujmy przejść jeszcze wyżej, bo Tamtą półką na pewno nie dalibyśmy rady przeżyć. Zaraz się możemy natknąć na żołnierzy, którzy wpadli na ten pomysł, żeby sobie tu pokampić. Oczywiście żołnierzy przeciwnika, bo naszych tutaj nie widzę na minimapie. Dobra, nikogo nie spotkaliśmy, a więc jest szansa, że kogoś się uda obejść. O! Czołg, jakbym do niego dobiegł. Ale to raczej jest niemożliwe. On się za szybko wycofuje. Jest jeszcze duży czołg. Zniszczony, ale duży nie jest zniszczony. A jakby się tak udało ten duży wysadzić? O nie, on się sam wysadzi na naszych minach. I co? Zaliczamy? Chyba nie bardzo. Nie, nie. No ewidentnie nie strzelałem do tych <laughs> min z rewolweru, ale dobra. Próbujemy dalej. Albo może na arkady? Może na arkady jednak. Najpierw tych dwóch skosimy po drodze. Okej, jak to już mamy oczyszczone, to lecimy na arkady. Polecimy tędy, bo tu jest drut zniszczony. Popatrzmy, czy tu nie będzie jakiejś miny. On nas nie widzi. Jest! Jest, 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 jest! Mamy pierwsze zabicie. Mamy pierwsze zabicie. Ekstra. Dobra. Lecimy. Gdzie oni się mogą tu chować na tym B? Na pewno w drugim forcie. Czy uda nam się zabić ewentualnie kogoś, kto by siedział za tymi drzwiami? Nie, ale na pewno uda się je wywalić miną. To jest już coś. Tutaj ktoś jest za tym i zaraz go tu wysadzimy. Tak jest! Tak jest! Tak jest, to było ładne. Teraz go musimy tego ustrzelić. Bo on chciał nas strzykawką, on też sobie jakąś misję czyżby robił. O. Oj, zabrakło nam już naboi. Albo zasięgu pałki raczej na tego ostatniego. Tracimy B, to chyba będzie dobry resp. Tym bardziej, że tam dwa pojazdy jadą, jakby nas tak zrespiło gdzieś. No może to nie jest idealne miejsce. Pojazdy są tam, dobra. Nic, próbujemy. Próbujemy, może akurat nas nie zauważy. Na pewno nie celuje w naszym kierunku, więc jest duża szansa, że nas nie trafi, choć... Znaczy nie zauważy, choć bieganie tutaj przez to otwarte pole to...
Po prostu proszenie się o to, żeby wyjął nas jakiś snajper, no ale nic. Zobaczymy, jeżeli nam się to uda, to zostaniemy sowicie nagrodzeni, bo tam chyba jeszcze jakiś żołnierz koło tego leży. Więc takiego double killa jakby się udało. Najgorsze jest to, że muszę kilka tych min tutaj rozłożyć, żeby to dziadostwo... Aha. Żeby to dziadostwo, które nam właśnie stąd uciekło, ubić.
Zbliża się dreadnought wroga.
Ale jest troszkę. Troszkę tylko bliżej jest. Będzie się pewnie też zaraz wycofywał. Jest! Jest!
Cel Bravo przejęty.
O, opłacało się tu biec. Opłacało się tu biec.
Połowa bitwy za nami, mamy przewagę.
Dobra, gdzieś tu jest ten gościu, który do mnie strzelał. Tu jest. Okej, mamy go. Wydaje mi się, że tu jest ktoś.
Przejęli dreadnought wroga.
Spróbujemy odwalić taki numer. Nie, nie udało się. Ale ktoś tam był, wiedziałem, że ktoś tam był. Dobra, mamy jeszcze jedną minę jakby co. No ale dobra. Jak ten gościu chyba nie leżał koło tego wybuchu. Jakby leżał koło tego wybuchu, to by go zdjęło to. No niestety, po raz kolejny musimy się na bazie respić. Zobaczymy, czy uda nam się to jakoś obiec. Sądząc po tym, że ten się już tutaj chowa, to chyba nie bardzo. No ale zobacz... Tamten padł właśnie, nie wiem skąd. Pewnie z tej strony, gdzieś z lewej. Jakby miał... O, tutaj jest gościu.
Przejęliśmy cel Alfa.
Hello! <laughs> Oj! Dobra. Okej.
Wracaj na pole walki.
Okej. Mamy tu kogoś? Jest tutaj. Zaraz mu wejdziemy na plecy. Ile ich tu jest? Ile ich tu jest? Proszę cię, proszę was, nie odwracajcie się.
Przejęliśmy cel Delta.
Jest jeden. I to ładnie z CKM-em jeszcze poszedł. Okej, próbujemy znowu. Tej samej akcji. Nie, on był odwrócony w naszą stronę. O Boże. O Boże.
Straciliśmy cel Charlie.
Ale dobra, <laughs> nie ma co. Jeden gościu razem z CKM-em, ale patrzcie, jakbym sobie tamtą minę położył, ale bym tego nastukał. Już bym pewnie zakończył moje zadanie dzisiejsze. Dobra, respimy się i jedziemy dalej. Tu kogoś widzimy. Tu tak z lekką nutką nieśmiałości. Spróbujemy. Nie wiem, czy tutaj już nie podchodzą. A nawet już są na D. Są na D. Jak ja mam ich tam? Mam pomysł. Trzeba tu tylko kogoś zwabić. Trzeba tu tylko kogoś zwabić. Trzeba tu tylko kogoś zwabić. O, chyba mnie zobaczył. Dobra, chodź tutaj, chodź do taty. Chodź do taty. Jest! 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 <laughs> O Boże. Piękny plan, piękny plan. Teraz pięknie dobijemy jeszcze tego miotacza. Tego zatłuczemy pałką, nie. Ale i tak jestem zadowolony z tej akcji. Ua! To było niezłe. Zobaczymy z tej lewej strony, jak to będzie wyglądać. O, tu mamy podpalacza. Tu mamy podpalacza. Jakby nam się podpalacza udało wysadzić, to by było coś, ale zatłuczemy go pałką. Tak przy okazji. Mały bonusik. Mały bonusik, dobra, lecimy tutaj lewą. Żeby nas tylko nikt nie zauważył. Żeby nas tylko nikt nie zauważył. C już mamy, więc pobiegniemy tam bardziej w kierunku B. No i co? I się pewnie zaraz tu na kogoś chyba że zastawimy pułapkę tutaj. Bo jak znam życie, oni zaraz będą się próbowali tędy przecisnąć. O, już jeden tu jest właśnie.
Straciliśmy cel Echo.
Myślicie, że udałoby się nam go Nie, ten go zabije pewnie. No, zanożował go. Dobra. Próbujemy w takim razie... Próbujemy w takim razie tędy przejść. Do tej alfy. No skoro on tam strzela, to znaczy, że ktoś tam jest. To znaczy, że ktoś tutaj jest. Tutaj ktoś jest, tutaj ktoś jest, tutaj ktoś jest. Tłukli go? Nie, jeszcze nie. Dobra, to my go utłuczemy, no już trudno. A teraz spróbujemy. A teraz spróbujemy.
No wychodź. No wychodź. No. No dajesz, stary. No dajesz, stary, nie będziemy czekać, no. Jest! O, opłacało się poczekać i to było dwóch gości. To było dwóch gości, to był double kill. O, o. O, o. O, o. Chyba się zdenerwował. <laughs> O kurde. Jakie to zadanie jest stresujące. Taka huśtawka nastrojów. Od radości do smutku. Od smutku do radości. O, dobra, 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 ale trochę się już tego nazbierało. Ciekawe, czy uda nam się uskutecznić taki aż objazd. Okej.
Przejęliśmy cel Bravo.
Travis Pastrana. Gdzie oni są? Gdzieś tak, gdzieś tak, gdzieś tak, gdzieś tak tutaj. Mniej więcej. Tu pojechał ten. Ta kanonierka cała. Dobra. No to zawrotka i jedziemy tędy. Próbujemy tutaj. O! Jest duży czołg, pewnie wypchany. To żeby nie wzbudzać za dużych podejrzeń. Nie, nie, nie jedź, nie jedź, nie, nie, nie jedź, stój, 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 wystarczy. Stój, wystarczy. Stój, bo nas zauważą tam. Ciekawe, czy dwa. Przetestujemy, czy dwa wystarczą. Wystarczą. Wystarczą, żeby zniszczyć pojazd dwa. Dlatego dużym czołgiem się samemu nie jeździ. Jakbym miał gunnerów bocznych, to by mnie nie zauważył. Dobra, wycofujemy się teraz. Została nam jeszcze jedna mina. I chciałbym z niej jakoś dobrze skorzystać. Nie widzę nikogo na minimapie. Wejdę na to E, żeby zobaczyć, czy... Nie, przyjmujemy to. Czyli nie, czyli tutaj ich nie będzie, ale będą za to na D. No to w kierunku D się teraz udamy. To wyskoczył jeden gościu. Nikt w naszą stronę nie patrzy. Jakieś krzyki słyszę. Tu gondolkę miniemy. O, na koniu ziomek. Tam był jeszcze jeden. Ale gdzieś tu siedzą. O, tutaj jest jeden.
Przejęliśmy cel Echo.
On mnie nie zauważył. On mnie nie zauważył.
Donald mnie nie zauważył. Dobrze. Też się podpaliliśmy. Dobra, lecimy za nim dalej. Zobaczymy. <laughs> Oj, to było niezłe. To było niezłe. Musicie przyznać, że to naprawdę było niezłe. To naprawdę było niezłe. Nie? Mamy już min. Także cóż. Może uda nam się zostawić pułapkę i zwabić tego ziomka tutaj. Nie! Jest! Jest! <laughs> O Boże, to było lepsze niż najlepszy duży czołg. Ojejku. A w dodatku chyba to był mój 10. kill, także z tego co dobrze liczę. Także moi drodzy, w taki piękny sposób udało nam się osiągnąć i zakończyć dzisiejsze zadanie. Jeżeli ten pomysł wam się spodobał, to wrzucajcie swoje nowe propozycje. Oczywiście lajkujcie. I jeżeli sam materiał też wam przypadł do gustu, nie zapomnijcie dodać portal do ulubionych i subskrybować i zlajkować. A ja już powoli się odmeldowuję. Uch, te emocje z tej strony Miniu z ptfo.pl.